Witam Państwa. Wy pytacie, ja odpowiadam, a więc zaczynamy. Chciałam Państwa przeprosić za ewentualne chrupanie, które być może się nagra. To mój mały piesek, szczeniak. Dostał smakołyk, żeby był cicho. Mam nadzieję, że nie będzie nam przeszkadzał. A dzisiaj zaczynamy od Pani Moniki. Pani Monika ma dwa pytania. Pierwsze pytanie. Dlaczego nie mogę utrzymać się w żadnej pracy na dłużej? A więc sprawdzamy. Dlaczego Monika nie może utrzymać się w żadnej pracy na dłużej? Ech, e, Pani Moniko, e, dlaczego nie może się Pani utrzymać w żadnej pracy na dłużej? Pani pokazała się jako osoba, znaczy tak, wszystko co ja powiem, e, e, ma na celu dać Pani informację. Ja absolutnie nie chcę zrobić Pani przykrości, nie chcę Pani ją w żaden sposób urazić czy obrazić, e, ale z kart wynika, że e, e, brakuje Pani kwalifikacji i kompetencji. W Pani ocenie jest Pani, Pani, Pani posiada odpowiednie kwalifikacje i kompetencje. W Pani ocenie powinna Pani znaleźć pracę, w której będzie się spełniała, która powinna dać Pani satysfakcję. No ale tutaj karta pokazuje, że no jednak trochę tak nie jest. Trochę Pani przecenia swoje możliwości, trochę przecenia Pani swoje kwalifikacje. To znaczy obiektywnie może one mogą być nawet wysokie, ale w stosunku do potrzeb rynku, no trochę tutaj jest jakaś taka rozbieżność. Także pierwsza informacja jest dla Pani taka, że trochę za dużo Pani oczekuje, przynajmniej na ten moment. No tutaj oczywiście warto rozważyć, czy, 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 czy można się czegoś nauczyć, czy można w jakiś sposób poszerzyć zakres swoich kwalifikacji i kompetencji, tak żeby robić na przykład coś innego. Poza tym, jako osoba, proszę, proszę zwrócić uwagę, Pani pokazała się jako papież w odwrocie. Karta mówi o osobie, która no, bardzo się ceni, trochę, trochę tak na wyrost. Ponadto jest to osoba taka, do której trudno się zbliżyć, osoba mało, mało kontaktowna, osoba taka, która tworzy dystans wokół siebie, która patrzy na innych z góry. Także na Pani możliwości popracowania dłużej w jakiejś firmie wpływa i to, że Pani nie, nie tworzy takich zdrowych relacji z innymi ludźmi, to znaczy w sensie na zasadzie, że, oby, że obydwie strony są, prawda, na, na tym samym poziomie. Pa, pani próbuje wybijać się na czyimś tle i jednocześnie umniejszać znaczenie innej osoby. Także, bo to nie jest tak, że o powodzeniu w jakiejś firmie decydują tylko same te kwalifikacje i kompetencje, których tutaj z kart wynika, że troszeczkę jakby Pani brakowało, ale również to, czy ktoś nas lubi, czy miło sobie z kimś porozmawiamy. Ktoś przecież może, bo w pracy liczą się również takie kontakty nieformalne. Ktoś coś podpowie, ktoś skieruje do kogoś, to, czy się kogoś lubi, czy, czy szef kogoś lubi, może wpływać na to, czy ten ktoś dostanie na przykład ciekawsze zadania do wykonania. Czy na przykład zostanie zatrzymany w pracy na, po, po zakończeniu, powiedzmy, jakiejś tam umowy terminowej. Także tutaj jest zalecenie dla Pani, żeby zwrócić uwagę na takie relacje nieformalne, żeby po prostu nie być tym papieżem odwróconym, który patrzy na innych z góry, który tworzy dystans do siebie, który czasami nie pozwala się do siebie zbliżyć. No, papież siedzi, prawda, sam sobie na tym tronie i, i tutaj to nie, to on nie tworzy jakichś takich relacji, prawda, towarzyskich, które pomogłyby w utrzymaniu się na przykład dłużej w pracy. Czyli to są dwa czynniki. Pierwszy, proszę rozważyć, czy faktycznie ma Pani odpowiednie kwalifikacje i kompetencje. Dwa, czy tworzy Pani zdrowe relacje z innymi ludźmi, które pozwalałyby zagrzać miejsce w jakiejś firmie na dłużej. No, no, ja, ja czytam, prawda, karty, no, tutaj to zostawiam już Pani do oceny.
I to są te dwa czynniki. Kolejny czynnik jako karta problem, jako, jako problem, mamy tutaj koło fortuny. Karta wskazuje na to, że to jest trochę nie, nie ten czas, że czas jest niekorzystny. Ja, my się tylko umówiłyśmy na wróżbę, no ale sobie zajrzałam do Pani portretu numerologicznego i faktycznie obecnie jest Pani w swoich latach pustki, Pani Moniko. Lata pustki jest to taki czas, kiedy życie nam zwalnia, kiedy wydaje nam się, że los nam rzuca kłody pod nogi, kiedy trudno, żeby w naszym życiu powstała jakaś taka nowa jakość. Coś się zaczyna, <clears throat> wydaje się, że to będzie trwało bardzo długo, ale przed zakończeniem lat pustki to się zwyczajnie kończy. Także i czas numerologiczny jest dla Pani niekorzystny. Lata pustki zakończą się dla Pani w lutym przyszłego roku, a więc to właściwie już końcówka, prawda? Także to też niekorzystny czas numerologiczny to również jest jakieś wytłumaczenie tego, że w ostatnim czasie nie mogła Pani zagrzać miejsca w jednej firmie na dłużej. Lata pustki trwają dwa lata, prawda? Czyli, czyli półtora roku już trwają, jeszcze zostało Pani te pół roku. Z tym, że to nie jest tak, że tutaj lata pustki kończą się ze styczniem przyszłego roku i że to będzie ostatniego, ostatniego stycznia przyszłego roku i nagle będzie cudnie. No nie, no, tę energię, prawda, lat pustki może Pani przestać odczuwać na przykład kilka tygodni przed tym czasem, a może Pani zacząć odczuwać, że to się zakończyło kilka tygodni właśnie, no powiedzmy w lutym czy na początku marca. Bo to, to, to nie jest tak, prawda, że dzień i nagle się życie zmienia. To jest po prostu proces. No ale, no ale tutaj również ten czas numerologiczny jest dla Pani niekorzystny. Poza tym Pani jako ten papież odwrócony ma z pewnością wielkie wymagania, no karta na to wskazuje, ale na ten moment na rynku pracy, no poniekąd i ta karta na to wskazuje, na ten moment na rynku pracy nie ma takiej pracy, która dawałaby Pani pożądane przez Panią wynagrodzenie. Także również z tego powodu prawdopodobnie często zmienia swoją, często zmienia Pani swoją pracę. Czyli tak, Pani generalnie pyta, dlaczego nie może się Pani utrzymać w żadnej pracy na dłużej. I to są właśnie te trzy najważniejsze czynniki. Brak odpowiednich kwalifikacji i kompetencji, nie obiektywnie, tylko w, w stosunku do tego, co jest obecnie potrzebne na rynku.
Pani nieumiejętność nawiązywania takich relacji, że, żeby ktoś Panią polubił i żeby zechciał Panią zostawić. No i generalnie niekorzystny czas w tym momencie. I, i tak brzmi odpowiedź na Pani pytanie. Karta rada dla Pani to królowa pucharów w odwrocie. Karta radzi. Nie bądź kobietą przewrażliwioną, nie bądź kobietą wymyślającą sobie problemy. Staraj się dbać o poprawne relacje z innymi, nie wymagaj dla siebie więcej niż w tym momencie możesz otrzymać. Pani generalnie nie pyta o prognozę, no ale tutaj ta prognoza się pokazała. I, i to proszę potraktować jako ostrzeżenie, bo z kart wynika, że w najbliższym czasie to nie bardzo coś się zmieni przy takiej obecnej Pani postawie. Karta, karty wskazują, że nie będzie Pani chciała dostosować się do warunków, no, które są, prawda, tak na zewnątrz, obiektywnie. Nie będzie Pani chciała zmienić swojego postępowania, nie będzie Pani chciała zmienić swojego postrzegania siebie i otoczenia. No i tutaj jest ostrzeżenie, że kolejny raz zmieni Pani pracę. No ale tak, skoro już Pani wie, jakie są przyczyny tego, że często zmienia Pani pracę, skoro Pani ma już kartę radę, skoro Pani wie, że w najbliższej przyszłości nic konkretnego się nie zmieni, prawdopodobnie nawet po tym, jak Pani wyjdzie ze swoich lat pustki, no to w, w, powinna Pani, znaczy powinna Pani, no jak Pani zechce, ale generalnie zalecenie jest takie, żeby coś zmienić. Bo przecież wróżba to jest prognoza przyszłości na ten moment, przy Pani obecnej postawie, przy okolicznościach zewnętrznych i na tej podstawie powstaje jakaś linia Pani przyszłości. Skoro Pani już wie, że Pani obecna postawa i oczekiwania nie prowadzą do tego, żeby zagrzać miejsce w jakiejś firmie na dłużej, no to trzeba to zmienić. Nie zmieni Pani okoliczności zewnętrznych za bardzo, ale przecież może Pani zmienić coś w sobie. Jeżeli zmieni się teraźniejszość, to przecież zmieni się przyszłość i wtedy o to tutaj nie musi nastąpić. Właśnie podejrzała Pani przyszłość, a skoro Pani już wie, jaka ona najprawdopodobniej będzie, to proszę zrobić wszystko, żeby to się nie zadziało, żeby nie trzeba było kolejny raz zmieniać pracy. Powodzenia, Pani Moniko.
To było pierwsze pytanie pani Moniki. I pani Monika ma jeszcze jedno pytanie. Pani Monika pyta, jaka relacja y, mnie łączy z Samirem? Jaka relacja mnie łączy z Samirem? Nie, nie wiem, czy ja rozumiem to pytanie. Ja po prostu sprawdzę Wasze postawy i być może to będzie odpowiedź na Pani pytanie. Monika i Samir. Monika i Samir. Ech, jaka relacja łączy Panią z Samirem? Z pewnością relacja mocno nieoczywista, z pewnością nie relacja taka, którą można by nazwać związkiem. Przede wszystkim tak. Pan Samir ma jakieś nieuporządkowane sprawy partnerskie. Tutaj pokazuje się jego rodzina, dziesięć pucharów odwróconych. Karta wskazuje na jakieś albo problemy w tej rodzinie, albo, to znaczy, że jest jakiś kryzys taki rodzinny, albo że pan Samir no na przykład odszedł od swojej rodziny, ale nie zakończył z nią ostatecznych relacji, coś tam go łączy, czy na przykład z byłą partnerką, czy na przykład z dziećmi. Także ja oczywiście nie sprawdzam Waszych spraw prywatnych, nie sprawdzam jego spraw prywatnych, czy on ma rodzinę, czy nie. Przecież nie mam do tego upoważnienia. Ja widzę tylko to, co wpływa na odpowiedź na Pani pytanie, to, co wpływa na Waszą relację. Czyli wpływa to, że Samir ma jakieś nieuporządkowane sprawy partnerskie. Także on nie może zaangażować się tak w pełni w relację z Panią. Ponadto w jego życiu jest jakaś jeszcze odwrócona królowa buław. Karta wskazuje na kobietę atrakcyjną, seksowną, śmiałą, przedsiębiorczą, odważną, taką, która sobie bierze z życia to, czego chce, to, czego ona chce. No tutaj karta wskazuje na to, że to może być, prawdopodobnie to jest jego jakaś albo była partnerka, albo jakaś była sympatia, To nie jest ktoś, kto w, w tym momencie skupia jego całą uwagę. Ale już mamy tutaj dwie informacje. Jakieś sprawy partnerskie niezakończone i jakaś kobieta, która się nim interesowała. No skoro ona pokazała się jako królowa buław, no to, to znaczy, że ona za nim lata, prawda? Znaczy on na pewno ją zauważa, na pewno jest świadomy jej obecności, być może coś tam między nimi się działo, no ale generalnie skoro to pokazała się w tej karcie, no to ona powiedzmy wzięła go sobie, prawda, na, na cel, <clears throat> to ona jest nim bardziej zainteresowana. Ale generalnie pan Samir tutaj, prawda, swoją uwagę dzieli pomiędzy swoją rodzinę byłą albo obecną, no i pomiędzy tę królową buław. <clears throat> Ponadto i, i dlatego tutaj generalnie nie widać żadnego takiego głębszego zaangażowania w relację z panią. Tutaj nie widać żadnych uczuć romantycznych do pani. Pan generalnie pokazał się jako zdobywca, czyli pan próbując zdobyć zainteresowanie jakiejś kobiety, w jakiś sposób się dowartościowuje. I to, i, i to ma być z, co do zasady relacji z innymi kobietami, no, no tutaj to jest z panią sprawdzamy, to ma być taka relacja krótkotrwała, to ma być generalnie przygoda. Także ostrożnie, Pani Moniko, z zaangażowaniem w tę relację, dlatego że no tutaj pan nie pokazuje się jako taki pewny i trwały partner. Okej, pani nie, no w sumie pani nie oczekuje tutaj niczego konkretnego. Pani też jest nastawiona na jakąś taką, no, no może niekoniecznie przygodę, tylko tak, niech teraz coś się dzieje, zobaczymy, co z tego będzie. Pani, pani jest zaintrygowana paniem, panem, on się pani podoba, no ale jakąś szansę na, na relację z nim pani widzi, ale generalnie pani tutaj nie chce się w pełni angażować. To, to, to jest taka relacja dla pani albo będzie, albo nie będzie, raczej taka może niekoniecznie do końca zabawowa, no bo widać tutaj, że jest pani zainteresowana nim, ale no tutaj żadnych takich konkretnych zamiarów ani planów na tę relację u pani nie widać. I co z tego będzie? No tutaj generalnie niczego konkretnego nie należy się spodziewać. Widać jakieś takie próby flirtu, próby romansu, to może być nawet Intensywna korespondencja, ale raczej taka na odległość, przez jakieś komunikatory, przez internet. No i uwaga Pani Moniko, dlatego że ta relacja prawdopodobnie nie przyniesie Pani satysfakcji. No widać jakoś generalnie przykrość. Prawdopodobnie ten pan, prawda, nie okaże się godzien Pani zainteresowania. Znaczy, <laughs> no tutaj generalnie widać jeszcze jakiegoś króla denarów odwróconego, prawdopodobnie tutaj ktoś jest w Pani życiu, no ale skupmy się na Pani pytaniu. Pani pyta, jaka relacja mnie łączy z Samirem? Relacja mocno nieoczywista, relacja z pewnością fascynująca. Sprawdziłam również z Waszych programów życia wynika, że to jest również relacja karmiczna. Może sobie Pani na mojej stronie poczytać o, o relacjach karmicznych, o miłości karmicznej. Ale, ale również relacja taka, w której trudno będzie o jakieś takie spełnienie, o satysfakcję. Czyli, czyli tak brzmi odpowiedź na Pani pytanie. Relacja bardzo fascynująca, ale relacja nietrwała i relacja taka, która nie da Pani satysfakcji. Także pobawić się trochę Pani Moniko, ale nie angażować się. Powodzenia. I kolejne pytanie. Pani Ewa pyta, czy będzie zadowolona z tatuażu, który planuje zrobić. <laughs> Pani Ewo, proszę zastanowić się, czy Pani faktycznie potrzebuje tego tatuażu. Pani pokazała się jako pustelnik. Pani ma wiedzę, Pani ma mądrość, Pani ma doświadczenie.
O Pani, o tym, kim Pani jest, jak jest Pani postrzegana, świadczy właśnie to, co Pani sobą reprezentuje, właśnie doświadczenie, wiedza, mądrość. Natomiast jakiś taki dodatkowy, no nie chcę powiedzieć obrazek, prawda, bo tatuaże są dla ludzi bardzo ważne, ale czy ten, ten tatuaż po prostu nie wniesie żadnej nowej jakości w Pani życie? To, że w tym momencie Pani o tym myśli, to też nie pokazuje się jako ta, jakieś takie wielkie zafiksowanie na tym, jako jakaś taka wielka potrzeba, tylko to po prostu w tym momencie rozważa Pani ta, taką opcję. Być może to ten tatuaż da, da Pani jakąś taką większą rozpoznawalność, może dzięki temu będzie Pani w jakiś sposób kojarzona jako ta osoba, która ma ten tatuaż. Natomiast nie wydaje mi się, że to wynika z jakiejś takiej wielkiej Pani potrzeby, bo ja tego w kartach widocznie nie, nie widzę po prostu. <clears throat> Ponadto, czy ten tatuaż będzie zaakceptowany w Pani najbliższym otoczeniu? Bo mam wrażenie, że robi Pani coś, co właśnie może nie być tak do końca pozytywnie odbierane. Pani po prostu tego chce, Pani jest w stanie to zrobić, pomimo oporu jakiegoś swojego najbliższego otoczenia. Ponadto proszę zwrócić uwagę na to, czy osoba, o której będzie Pani wykonywała ten tatuaż, faktycznie jest takim specjalistą, dlatego że ona pokazuje się w odwróconym asie denarów. Odwrócony as denarów mówi przecież lepszy wróbel w garści niż gołąb na dachu, a więc skoro nie ma lepszych specjalistów, no to pójdę do tego. Także to te też jest taki dodatkowy argument, żeby jeszcze rozważyć, może niekoniecznie to, czy Pani tego chce, czy Pani tego potrzebuje, no bo tutaj mam wrażenie, że Pani jest zdecydowana, żeby to zrobić, tylko że być może jeszcze w, wybrać jakiegoś innego specjalistę od tego tatuażu. Czy będzie Pani zadowolona? No proszę spojrzeć. Giermek pucharów odwrócony, na wyniku trzy puchary odwrócone. No, <laughs> to jest to karta, prawda, jakiejś radości, ale takiej nie do końca udanej, nie, to, to będzie coś, co nie da Pani do końca satysfakcji. To może Pani podobać się przez jakiś czas, natomiast to nie wydaje się jako ten tatuaż w, takim, w obecnym kształcie i u tego, u tej osoby, której Pani to planuje zrobić, nie pokazuje się coś, jako da Pani takie długotrwałe zadowolenie. No, jak bawi się Giermek. Giermek to jest to karta dziecka. No, giermek, giermkowi się podoba coś przez chwilę, za chwilę straci tym zainteresowanie, za chwilę stwierdzi, że coś innego można, coś innego jest ciekawsze. No, ale co, będzie, będzie Pani miała tatuaż i będzie Pani udawała, że to Panią satysfakcjonuje. Proszę zwrócić uwagę, jaka jest karta rada dla Pani. Cesarzowa. Jesteś piękna, jesteś kobieca, masz wszystko to, co potrzebujesz mieć. Proszę, zauważ, zastanów się, czy faktycznie potrzebujesz tego tatuażu. I taką mam wróżbę dla Pani. Także ja tutaj zalecałabym, bo tak, Pani chce zrobić ten tatuaż, proszę przynajmniej rozważyć zmianę specjalisty od tego tatuażu, prawda, żeby tutaj, żeby satysfakcja z tego faktycznie była prawdziwa, a nie taka udawana. Powodzenia. I kolejne pytanie od pani Klaudii. Pani Klaudia pisze, że zaczęła pewien projekt i tutaj mi pisze, jaki to jest projekt. I pani Klaudia pyta, czy uda się go skończyć do końca tego roku. No, zobaczmy. Czy Klaudii uda się skończyć ten projekt do końca tego roku? Pani Klaudio, ale jak Pani chce z, z zakończyć ten projekt, jak Pani sama w nie wierzy w to, że ten projekt zakończy? Pani pokazuje się jako specjalistka w tym, czym się Pani zajmuje. Także to, co Pani chce zrobić, jest, znaczy jest Pani w stanie zrobić to, co sobie Pani planuje. Ma Pani odpowiednią wiedzę, ma Pani kompetencje, ma Pani doświadczenie, także potencjalnie jest Pani w stanie zrobić to. Tyle tylko, że ja tutaj nie widzę generalnie żadnego Pani działania. Jakieś działanie kiedyś było w przeszłości. No, Pani się zapaliła, Pani zaczęła się tym zajmować, no ale to, to był taki krótkotrwały zapał. Na ten moment tutaj z kart wynika, że nie za bardzo coś się dzieje. Pani zdaje sobie sprawę, że no, <laughs> obrazowo mówiąc, trzeba zejść z tego drzewa, prawda, i zacząć coś robić. No ale, no, a, ale tutaj nie za bardzo się, nie za, nie za bardzo Pani, prawda, wykazuje jakąś aktywność. Nie ma Pani jakiegoś mm, dopingu z otoczenia. Tutaj, znaczy nie wiem, czy Pani potrzebuje wsparcia, skoro Pani jest królową mieczy, to Pani żadnego wsparcia nie potrzebuje, no ale generalnie jakiegoś takiego dopingu, że rób to, zajmuj się tym, czegoś takiego nie ma. No więc sprawy się zawiesiły. Pani też nie, nie bardzo się spina do tego, żeby, żeby to zakończyć. No i tutaj nie widać zakończenia tego projektu do końca roku. Ten projekt będzie zakończony, ale troszeczkę w dłuższym terminie. Projekt pokazuje się w gwieździe, a więc i da Pani satysfakcję i będzie, będzie to coś wartościowego. Będzie to jakimś, nie wiem, może nawet punktem odniesienia w otoczeniu. To, co chce Pani zrobić, będzie zauważane, będzie, będzie docenione, będzie pozytywnie przyjęte i generalnie da Pani satysfakcję. No ale przy Pani obecnej postawie, w takiej, że no tutaj i, i Pani generalnie nic nie robi i właściwie nie wierzy, że, że, że zakończy to, no to do końca roku tego, dokończenia tego nie prognozuję. Nie podoba się Pani taka wróżba, Pani Klaudio, to proszę wreszcie zacząć coś robić, tak żeby to zakończyć. Przede wszystkim uwierzyć w to, że jest możliwe, a potem już za, zacząć aktywnie działać. Powodzenia! I to tyle na dzisiaj. Powodzenia wszystkim.